Zadanie 33. Matura 2015, poziom podstawowy, sierpień. Podstawą ostrosłupa ABCDS jest prostokąt, którego boki pozostają w stosunku 3 do 4, a pole jest równe 192. Zobacz rysunek, no mamy piękny ostrosłup. Punkt E jest wyznaczony przez przecinające się przekątne podstawy, a odcinek SE jest wysokością ostrosłupa. Każda krawędź boczna tego ostrosłupa jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem 30 stopni. Oblicz objętość ostrosłupa. No dobra, w takim razie objętość ostrosłupa to jest 1/3 pola podstawy razy wysokość. W takim razie my mamy <laughs> na pewno 1/3 i na pewno pole podstawy. I jeszcze zostaje nam wysokość do wyznaczenia. Ale gdzie jest ta wysokość? No wysokość jest tu. My wiemy, mamy powiedziane, że każda krawędź boczna, no to załóżmy sobie będzie SC. Jedna z nich jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem 30 stopni, czyli w sumie do tego odcinka tu. Czyli tutaj jest 30. No i mamy trójkąt prostokątny z 30. W sumie opowiem Wam, ten rysunek to przypomina tak trochę mój, bo to nie dam głowy, że to jest 30 stopni, tak szczerze mówiąc. No ale to już nie ma co się spinać. Dobra, to tak. Jeszcze jeden trójkącik. Może bardziej tą 30 narysuję. O, hop, hop, hop. Trochę się poprzemienia perspektywa, bo tu zrobimy 30. Naprzeciwko 30 będzie H. No bo tak jest tutaj na tym głównym rysunku. I tutaj będzie jakiś X. Koło 30. Będzie jakiś X. I to jest to. Jak myślicie, do czego tutaj będę pić? Tak, do trójkąta równobocznego, bo to jest 30, no to tu jest 60. No jeżeli drugą połówkę narysuję, to mam właśnie idealnie trójkąt równoboczny. Tutaj też jest H. W takim razie tutaj jest 2H. Oczywiście naszym celem jest H, ale wypadałoby mieć X. A X to jest połowa przekątnej podstawy. A my coś tam o tej podstawie wiemy. Wiemy, że pole podstawy to jest 192. Jeżeli byśmy je liczyli jako A razy B, no to mielibyśmy, że A razy B jest 192. Ale my też wiemy, że jeżeli A jest dłuższe i B jest krótsze, no to mamy B do A jest jak 3 do 4. W takim razie mamy tutaj układ równań, który można rozwiązać. W sumie by wypadało. No to jeżeli tu pomnożymy razy A tą drugą linijkę, no to wyjdzie nam, że mamy 3 czwarte A. Że B jest równe 3 czwarte A. No to w takim razie to możemy sobie na luzie podstawić tutaj do pierwszej linijki i wyjdzie nam A. <laughs> W takim razie mamy A razy 3 czwarte A jest równe 190. 192. W takim razie na pewno wyjdzie A kwadrat. No i ja tu proponuję od razu pomnożyć przez odwrotność. I zobaczymy, ile wyjdzie nam to A kwadrat. W takim razie 192 Podzielić na 3 to jest 64 i razy 4 to jest 256. To jest 256. W takim razie A to jest nic innego jak 16. Oczywiście pamiętamy, że A może być równe minus 16, ale odrzucamy, bo nie należy do dziedziny, a dziedziną jest zbiór liczb naturalnych, no bo jeżeli A by było równe 0, no to że tak powiem sorry. W takim razie mamy to A16, tutaj jest 16, a wiemy, że B to jest 3 czwarte A, no to B w takim razie to będzie, B będzie 3 czwarte razy 16, no to to się skraca, tu zostaje 4, czyli B jest równe 12. No to mamy B jest równe 12, A jest równe 16, no to w takim razie jeszcze jeden trójkącik prostokątny, a jak? Ta dłuższa to jest 16, druga to jest 12, rysuję to po to, bo to jest przekątna naszego prostokąta, tak. Czyli to będzie w sumie 2x. Obliczymy sobie od razu x z tego. No dobra, no to liczymy. 16 kwadrat znowu Pitagoras, czyli 12 kwadrat jest równe w sumie 2x też całość do kwadratu. Czyli tutaj będzie 16 kwadrat, to jest 256. Dodać 144 jest równe 4x kwadrat. W takim razie wychodzi na to, że tu mamy 400 jest równe 4x kwadrat, x kwadrat, czyli wychodzi na to, że to jest 100 po prostu x kwadrat. I może po spierwiastkowaniu wychodzi nam dycha, oczywiście lub minus 10, to nie należy do dziedziny i mamy naszego x. To jest po prostu nasz x. Tutaj jest dycha. W takim razie wracając do naszego tego rysunku tutaj trójkąta równobocznego, wiemy, że x jest równy 10. A ten x to jest tak naprawdę wysokość trójkąta równobocznego, czyli a pierwiastków z 3 na 2 i to wynosi 10, bo to już ustaliliśmy, że mamy 10, to się równa a pierwiastków z 3 na 2, no i wyliczymy sobie a, czyli w sumie długość naszego tutaj, to też można by było nazwać a, a to będzie połówka z a. No dobra, no to liczymy, czyli wychodzi, że to jest 20 a pierwiastków z 3. Po podzieleniu przez pierwiastek z 3 wychodzi, że a jest równe 20 przez pierwiastek z 3. Usuwamy niewymierność. Tutaj ten rysunek już nie będzie nam potrzebny, więc luzik można po nim pisać. Czyli wychodzi 20 pierwiastków z 3 przez 3. To jest nasze a.
A tak jak mówiłem, to duże H, i to już jest końcówka, duże H to jest połówka S, czyli 1 druga A, czyli w sumie 1 druga tego naszego fajnego H tutaj, czyli nie H, tylko A, czyli 20 pierwiastków z 3 na 3. To może się skrócić i wychodzi na to, tu zostaje dycha, że nasze H to jest 10 pierwiastków z 3 na 3. W takim razie nasza objętość, już możemy ją kończyć. Tutaj mamy 192 trzecie razy 10 pierwiastków z 3 na 3, czyli wychodzi na to no 192 i 3 się skraca. I to jest 64. W takim razie mamy 640 pierwiastków z 3 na 3, to się już nie skraca. I to jest nasza objętość, już nieskracalna. I już jest po wszystkim.